Dzień dobry, jestem właścicielem największej na świecie kolekcji kubeczków promujących markę Saab. Jak ktoś nie wierzy, to niech się zgłosi, że ma więcej. Powiem mu, ile ja mam. Myślę, że mam 9, ale może być, że mam 10 albo ewentualnie 7 lub 8. Nieważne, mam dużo, możemy się ścigać. Ale dzisiaj nie o kubeczkach marki Saab, tylko o kubeczkach marki Peugeot. Jak to możliwe, że Peugeot, taka francuska firma, Peugeot, firma produkująca rowery, młynki do pieprzu i soli i też, jak się okazuje, samochody, że promowali się w latach 70., bo tu model 504, kubeczkami. No nie promowali się kubeczkami, znaczy może się promowali, ale już te kubeczki by nie przetrwały, bo to nie to, co moja kolekcja kubeczków Saab, tylko to jest, uwaga, kubeczek nowy, kupiony w salonie Peugeot. Tu mam niedaleko lokalny dealer marki. Zaglądam, patrzę, poszedłem po jakieś graty <clears throat> do współczesnego samochodu, a tutaj na półce kubeczek 504. No to buch, od razu go zawinąłem, kosztował chyba 2 dychy. Nie tak znowu tanio, ale za 504 coupé, bo taki tutaj model mamy reklamowany, to chyba jednak nie jest wysoka cena. Ale ja dzisiaj w ogóle nie o kubeczkach, nie o Peugeotach i nie o Saabach, chociaż blisko, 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 bo właśnie za czasów mojego Saaba wpadłem na coś takiego jak klocki hamulcowe EBC. I ponieważ wcześniej, ale to na stronie zapowiadałem, że coś będzie się z tym EBC działo, a jeszcze wrzuciłem te klocki jakieś pół roku temu, rok temu może już nawet, do Land Rovera. To coś Wam muszę dzisiaj pokazać. Prawdę mówiąc, jest czerwiec, koniec czerwca, a ja się czuję, jakby był koniec grudnia, bo to, co chcę Wam pokazać, jest jak paczka od świętego Mikołaja. Jest duża, ciężka, ogromna i sam nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co jest w środku, chociaż w gruncie rzeczy, no wiem przynajmniej, domyślam się, co może być w środku, bo w końcu sam to zamawiałem, ustalałem i to szło i było kompletowane i ten czas mijał i nie było wiadomo, czy dojdzie. Doszło, jest. Więc od razu chcę Wam pokazać, ale to nie koniec, bo na pewno będziemy z tym działać tematem dalej. No to co? Bierzemy się za nóż pod kolor kubeczka i ciachamy paczkę.
Paczka jak z bajki, co? Więc tak, mamy klocki hamulcowe Ultimax 2 i to są takie klocki, odpowiedniki tych klocków, które zakładałem do Land Rovera. Właśnie tak samo Ultimaxy, szczerze, różnica była taka, że nie wiem, jakie klocki były w tym Land Roverze założone wcześniej, ale nagle ten samochód po prostu stawał dęba. Wyprodukowany w Wielkiej Brytanii. Zastosowanie do, uwaga, tu będę mówił, Fiat Panda, Regata, Uno, Strada, Ritmo, Seat, Ibiza, Malaga, Marbella i Lancia Y10. Jest wszystko tak, jak być powinno. Bardzo dobrze. Dalej, do tego, to jest naprawdę ciężkie. Tarcze hamulcowe naprzód są naprawdę duże. Znaczy przynajmniej pudełko jest duże, no ale tarcze też muszą być duże. W końcu to nie jest mały samochód, tak? Czyli się nie wygłupiamy. I tutaj zestaw na tył, czyli bębny. I bębny w ogóle w takim pudełku specjalnym, ale też i bęben to nie jest nic specjalnego. I tutaj do niego okładziny. Okładziny w takim pudełku jeszcze chyba starego designu. Okładziny przeznaczone do, no szczęki oczywiście. Uno, Cinquecento, Seicento i Lancia Delta.
Nie ma nic o Y10, no ale widzicie, Fiat nie kombinuje zbytnio przy przygotowywaniu swoich konstrukcji i po prostu zanim cokolwiek zlecą wyprodukowanie nowego, to inżynierowie biegają po magazynie i sprawdzają, co też nadaje się z tych starych rzeczy do zastosowania w nowym samochodzie. Nie szkodzi. Teraz umawiam termin na montaż tego wszystkiego. To wszystko udokumentuję, pokażę, a przede wszystkim sprawdzimy, jak to działa, bo to jest najważniejsze. O, jedzie ciężarówka. No i tak właśnie mam nadzieję, taką mocą będziemy hamowali. Fajny prezent od EBC. Takie ramki pod rejestrację. EBC Brakes PL Racing. Tu się może dużo zadziać. Na razie.